Siema, tu Wahacz. Zapraszam na test Mazda M X trzydzieści, czyli pierwszego elektryka w gamie tego japońskiego producenta, który cechuje się dosyć małym akumulatorem jak na auto tego typu, to znaczy mającym trzydzieści pięć i pół kilowatogodziny i na filmie sprawdzam między innymi jak sobie on radzi w niesprzyjających zimowych warunkach i też ogólnie oceniam, jak ten samochód wypada w najbogatszej wersji Enso. Startujemy! M X trzydzieści generalnie jest pod kątem nadwoziowym podwyższonym crossoverem, ale nie takim zwyczajnym, ponieważ producent postanowił pozbawić ten model klasycznych i długich tylnych drzwi, zastępując je mniejszymi drzwiczkami otwieranymi w klimacie sportowej Mazdy R X osiem w przeciwną stronę co przednie. Sprawia to, że samochód ze smuklejszą częścią pasażerską ma w sobie wizualnie trochę więcej wyrazistego i dynamicznego charakteru, który jest dodatkowo udanie podkreślany przez srebrną górną część nadwozia, przy czym taka kombinacja możliwa jest jedynie wybierając najdroższe trzytonowe kolory lakierów zarezerwowane dla bogatszych wersji i szare kosztują sześć tysięcy dziewięćset złotych, a flagowa czerwień obecna w testówce osiem tysięcy dziewięćset złotych. Dopłat za to bez względu na odmianę wyposażeniową nie wymagają osiemnastocalowe felgi aluminiowe. W M X trzydzieści znaleźć można również typowe dla Mazdy podejście stylistyczne oparte o proste, zgrabnie łączące się ze sobą linie i w zestawieniu z kolorystyką prezentowanego egzemplarza tworzą one naprawdę ładny według mnie efekt końcowy. Tylne drzwi nie są wyposażone w żadną zewnętrzną klamkę, co oznacza, że żeby je otworzyć, trzeba najpierw otworzyć drzwi przednie i skorzystać z klamki wewnętrznej. Osoba podróżująca z przodu musi też odpiąć pasy, ponieważ są one przytwierdzone do tych tylnych drzwi. Taka budowa oznacza również, że gdy tylne drzwi są otworzone, to przednich nie można jakoś bardziej zablokować, tylko one będą się po prostu odbijały. Zatem jest to na pewno ciekawe rozwiązanie konstrukcyjne, ale dla osób, które potrzebują mieć częsty i szybki dostęp i przede wszystkim łatwy do drugiego rzędu siedzeń, jednak klasyczne drzwi, wszystkie otwierane w tą stronę, są wyraźnie wygodniejsze. Siadanie z tyłu mnie trudności nie sprawiało, nawet bez przesuwania fotela, przy czym zdaję sobie sprawę, że przez budowę tego słupka miejsca jest mniej niż w takim klasycznym samochodzie i dla części osób może być to problematyczne, dlatego przednie fotele są przystosowane konstrukcyjnie do składania się i przesuwania do przodu, tak jak w samochodach coupé. Fotelem kierowcy z racji elektryki steruje się z tyłu nieuchwytem, a przy pomocy przycisków, ale nie ruszając ich i ustawiając go pod siebie i siadając za sobą na nogi, no nie powiem, żebym miał jakikolwiek margines, ale moje kolana jedynie tutaj lekko stykają się z oparciami, więc nie jest źle. Gorzej sytuacja wygląda nad głową, ponieważ tam konkretnie się prostując, już ten kontakt jest wyraźny i skłania do tego, żeby się chociaż troszeczkę bardziej przygarbić. Wtedy jedynie lekko stykam się włosami z podsufitką. Tunel środkowy w testowanym modelu jest w niewielkim stopniu wystający. Jeszcze dopowiem, że obecność szyberdachu wymagającego dopłaty trzech tysięcy złotych nie wpływa na ilość miejsca nad głową, ponieważ jego osprzęt kończy się mniej więcej tutaj, a w naturalnym ułożeniu głowa ląduje tutaj już w zagłębieniu.
Przednia część kokpitu testowanego modelu zaprojektowana została w stylu typowym dla współczesnych Mazd i przesiadając się na przykład z jakiegoś spalinowca tego producenta można poczuć się w M X trzydzieści jak w domu i też po prostu dobrze, bo proste, takie minimalistyczne i zarazem eleganckie linie w połączeniu z ciekawie dobranymi materiałami, na przykład korkiem na tunelu środkowym, wypadają moim zdaniem naprawdę fajnie. Wspominane materiały na tunelu środkowym czy drzwiach obecne są w każdej wersji bez dopłat, a w dwóch najbogatszych odmianach Hikari i Enso można wybierać pomiędzy jaśniejszym pakietem wykończenia kokpitu nazwanym Modern albo bardziej tradycyjnym brązowym Vintage obecnym w testówce. Ogólnie cennik Mazdy M X trzydzieści stworzony został w japońskim stylu, co oznacza, że mamy w nim cztery półki wyposażeniowe i tylko szyberdach i akcesoria do zamówienia osobno. Jednak nawet bazowa odmiana nazwana Kai oferuje dobry poziom, bo mamy tam chociażby nawigację, kamerę cofania z czujnikami parkowania, wyświetlacz head-up bezpośrednio na przedniej szybie, światła L E D czy sporo systemów bezpieczeństwa z aktywnym tempomatem i za Kai zapłacić trzeba sto czterdzieści dwa tysiące dziewięćset złotych. W kolejnych wersjach dochodzi po kilka rzeczy i w Kanjo kosztującym sto czterdzieści pięć tysięcy dziewięćset złotych mamy dostęp bezkluczykowy, podgrzewane fotele czy kierownicę. Później w Hikari za sto pięćdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset złotych pojawiają się matrycowe światła L E D, a w testowanym Enso w cenie stu pięćdziesięciu sześciu tysięcy dziewięciuset złotych obecne są ponadto kamery trzysta sześćdziesiąt stopni czy system audio firmy Bose. Generalnie nawet kupując podstawę nie ma co w przypadku M X trzydzieści narzekać, a od poziomu Kanjo można mówić już o braku braków w wyposażeniu. Testówka z dołożonym czerwonym lakierem i szyberdachem kosztowała ostatecznie sto sześćdziesiąt osiem tysięcy osiemset złotych. W chwili obecnej kwotę każdego egzemplarza M X trzydzieści obniżyć można o dziesięć tysięcy złotych poprzez ekodopłatę Mazdy. Jeszcze dopowiem, gdyby kogoś zastanawiało, czym jest mrugające światło koło ekranu, że jest to czujnik podczerwieni wspomagający po zmroku systemy monitorujące zmęczenie kierowcy i generowane błyski widać w kamerze, ale gołym okiem są niewidoczne, więc nie ma co się ich obawiać. Wracając do cen M X trzydzieści, wspomnę jeszcze, ile trzeba zapłacić za ten samochód, decydując się na wynajem długoterminowy i wspominaną rozsądną wersję Kanjo. I jako przykład podam ofertę firmy Carlis Polska zajmującej się takim finansowaniem i będącej partnerem Wahacz T V. Jako parametry przyjmijmy okres wynajmu trwający cztery lata, zerową wpłatę własną, a także roczny limit kilometrów na poziomie piętnastu tysięcy. W takiej sytuacji miesięczna rata za samochód wynosi tysiąc dziewięćset dwa złote netto albo dwa tysiące trzysta czterdzieści złotych brutto. Osoby chcące dostroić pod siebie warunki wynajmu mogą kliknąć w link w opisie do konkretnej oferty, a na carlis polska kropka p l jest też sporo innych dostępnych modeli, dlatego poszukującym nowej fury polecam tam zajrzeć.
Bez względu na to, jaką wersję testowanej Mazdy się wybierze, dostaje się w niej układ napędowy, na który składa się silnik elektryczny rozwijający sto czterdzieści pięć koni mechanicznych, a także akumulatory mające trzydzieści pięć i pół kilowatogodziny. Jednostka napędowa zajmuje w testówce wyjątkowo mało miejsca w komorze silnika i szkoda, że nie umieszczono pod maską dodatkowego schowka, na przykład na kable. Istotniejszą kwestią związaną z układem elektrycznym w M X trzydzieści jest jednak pojemność akumulatorów, ponieważ przy średnim zużyciu energii w mieście na poziomie osiemnastu do dwudziestu kilowatogodzin na setkę mogłem liczyć maksymalnie na około sto czterdzieści do stu pięćdziesięciu kilometrów zasięgu, podróżując po Warszawie bez wbijania się w jakieś ostre korki i przy lekkim mrozie na dworze, a w lecie według producenta dobić można do dwustu kilometrów. Jest to zatem zasięg wymuszający już określony sposób użytkowania, to znaczy poruszanie się w zdecydowanej większości po mieście i dysponowanie gniazdkiem w swoim garażu, bo wtedy doładowując samochód przez noc i pokonując standardowe miejskie przebiegi można na zasięg nie zwracać uwagi, ale nie mając swojego gniazdka już spokój ducha znany z elektryków oferujących około trzysta do czterystu kilometrów zasięgu zaczyna znikać. Wyjeżdżając M X trzydzieści w dłuższą trasę, nastawiać się trzeba również na konkretne jej planowanie, ponieważ na zwykłych drogach pozamiejskich średnie zużycie energii wynosiło około dwadzieścia kilowatogodzin na setkę, na drogach ekspresowych rosło do dwudziestu pięciu do dwudziestu siedmiu kilowatogodzin, a przy prędkościach autostradowych do lekko ponad trzydziestu kilowatogodzin. Jadąc właśnie po autostradzie trzeba liczyć się z zasięgiem około stu kilometrów. Energię w testowanej Maździe uzupełniać można albo prądem zmiennym poprzez kabel typu drugiego, albo przy pomocy złącza C C S i prądu stałego i wtedy auto oferuje maksymalną moc ładowania wynoszącą czterdzieści kilowatów i na szybkich ładowarkach w zimowej aurze realnie samochód wyciągał trzydzieści siedem do trzydziestu ośmiu kilowatów, ale po kilku minutach tempo spadało do około piętnastu kilowatów i próby na kilku greenwayach pokazały takie same zachowanie, co jest słabe dla osób chcących szybko podładować auto i jak sądzę ma to związek z temperaturą. Do zwykłego gniazdka nie miałem możliwości M X trzydzieści podpiąć, ale według producenta taki proces trwać ma około czternaście i pół godziny. Z kolei korzystając z miejskiej infrastruktury na prąd zmienny od trzydziestu procent do pełna, testówkę naładowałem w cztery i pół godziny. Poza śledzeniem ładowania na częściowo elektronicznych zegarach z naprawdę zgrabnie wkomponowanym centralnym wyświetlaczem w klasyczne tarcze po bokach mamy jedynie wskazania średniego zużycia energii, informacje z systemów bezpieczeństwa i to by było na tyle. Nie ma żadnych innych możliwości personalizacji, co jak na jednak elektroniczne rozwiązanie jest bardzo ubogą funkcjonalnością, no ale wszystkie te najważniejsze informacje tutaj są, więc po prostu Mazda chciała zrobić klasyczne zegary, możliwie, no i to jej się udało, rozumiem koncepcję niestandardowych rzeczy. W elektrykach dostrzec można tutaj wskaźnik temperatury akumulatorów. Bardzo skromna funkcjonalność komputera pokładowego oznacza, że sterowanie nim przy pomocy tylko jednego przycisku jest wystarczające. W sąsiedztwie mamy odbiór, odrzucanie połączeń oraz obsługę systemu audio. Z prawej strony z kolei obsługuje się aktywny tempomat i wszystko jest tutaj bardzo intuicyjnie rozmieszczone i proste w obsłudze.
Problemów nie sprawia też obsługa panelu klimatyzacji, który wyposażony został w ekran dotykowy, ale po bokach te najważniejsze funkcje mają też swoje dedykowane przyciski fizyczne, więc nie wiem, czemu za bardzo ten ekran tutaj się znalazł, bo przecież można by było wszystko ogarnąć w sposób klasyczny, no ale jako że właśnie mamy takie rozsądne tutaj połączenie, to pomimo tego, że sensu nie widzę, to nie mam żadnych zastrzeżeń co do obsługi tego rozwiązania. Co ciekawe, ekran klimatyzacji jest jedynym dotykowym w M X trzydzieści, ponieważ systemem inforozrywki sterować można tylko przy pomocy pokrętła. Mamy też dodatkowe pokrętło do obsługi audio. To główne można wychylać, można nim obracać, można je również wciskać. Mamy dodatkowe przyciski do przełączania się po najważniejszych modułach. Pod kątem ergonomicznym wypada ta sekcja wzorowo. Ekran systemu inforozrywki ma słuszną przekątną osiem i osiem dziesiątych cala, ale ponieważ jest on daleko od głowy kierowcy umieszczony, tak niejako ukryty na podszybiu, bardzo panoramiczny, a paski na górze i na dole czarne jeszcze ten efekt zwiększają, no i jest on otoczony również sporymi ramkami, to podczas jazdy sprawia wrażenie mniejszego niż jest w rzeczywistości. Jest on przy tym oczywiście wystarczający, aby wszystko dobrze na nim dostrzec. Mamy interfejs przystosowany do obsługi pokrętłem, wszystkie właściwie menu oparte są taką listę przewijaną góra-dół. Bardzo wygodnie to wypada. Mamy też dużą szybkość ładowania się poszczególnych modułów. Można podzielić ekran na przykład na nawigacji. Jeśli chodzi o ustawienia, to są one również przystosowane do tego pokrętła i dzięki temu, pomimo tego, że mamy całkiem sporo tutaj rzeczy do dostrajania, to nie ma problemów, aby znaleźć i przede wszystkim szybko dostać się do tego, co nas interesuje. Naprawdę dotyk jest już przyszłością i tego się nie zatrzyma, ale takie pokrętło naprawdę daje radę i bardzo przyjemnie się z niego korzysta, no i też wymaga mniej uwagi podczas jazdy, ponieważ no jest ono zawsze pod ręką, jest zawsze fizyczne, więc w swojej pewnej oldschoolowości naprawdę udany jest to system. Jeśli chodzi o układ elektryczny, to na ekranie środkowym, podobnie jak na zegarach, nie ma żadnych wymyślnych grafik pokazujących na przykład przepływ energii czy coś w tym stylu. Są jedynie te najważniejsze informacje, czy też ustawienia, więc bajerów nie ma, ale nie ma też co narzekać na braki funkcjonalności. Jeśli chodzi o dynamikę silnika elektrycznego, to wyraźny wpływ na nią ma zaprogramowanie reakcji na wciskanie gazu, ponieważ w M X trzydzieści nie czuje się znanego z wielu elektryków ostrego wyrywania do przodu po każdym ruchu prawą stopą, a proces przyspieszania jest płynniejszy i bardziej nawiązujący charakterystyką do spalinowców. Wciąż jednak reakcje na dodawanie gazu są natychmiastowe, wyraźne i nieosiągalne dla aut z benzyną lub dieslem o porównywalnej mocy, co bardzo pozytywnie wpływa na pewność wykonywania manewrów, na przykład włączania się do ruchu, zatem spokojniejszej charakterystyki przyspieszania nie uważam za wadę, a po prostu cechę testowanej Mazdy, która też ma swoje plusy, bo ułatwia osiągnięcie większej płynności jazdy.
W mieście sto czterdzieści pięć koni generowane przez silnik elektryczny zapewnia bardziej niż wystarczające osiągi, a na trasie M X trzydzieści również pozwala na sprawne podróżowanie, zwłaszcza do około stu dziesięciu do stu dwudziestu kilometrów na godzinę, bo powyżej tej prędkości zapał do przyspieszania wyraźnie maleje, ale na przykład na autostradzie dalej można na luzie trzymać tempo i w takich warunkach zdecydowanie większym problemem od dynamiki dla kierowcy będzie zasięg. Tak wygląda sprint samochodu od zera do setki. A tak przyspieszenie dziewięćdziesiąt do stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Podczas podróży można też minimalizować korzystanie z pedału hamulca dzięki pięciostopniowemu trybowi rekuperacji energii sterowanemu w wygodny sposób przy pomocy łopatek za kierownicą. Przy maksymalnym odzyskiwaniu energii z hamowania można już liczyć na solidne wytracanie prędkości i chociaż samochód nie zatrzyma się wtedy niestety do zera, a będzie toczył się z minimalną prędkością około pięciu kilometrów na godzinę, więc nie jest to taki klasyczny tryb jednego pedału, to i tak jest to fajny dodatek. Wyczuwalność przednich krańców nadwozia w M X trzydzieści do najtrudniejszych nie należy ze względu na niezbyt długie podszybie, a także maskę dobrze widoczną z perspektywy kierowcy, poziomą, a później pionowo gwałtownie zakończoną. Widoczność na boki w tym modelu jest pogarszana ze względu na budowę tylnych drzwi i wymuszane przez nią dodatkowe słupki, te właściwe po przekątnej są całkiem masywne. Tylna szyba nie jest przesadnie wysoko poprowadzona, ale za to jest niska, mocno pochylona, kończy się mniej więcej wraz z nadwoziem. Obecny w wersji Enso wraz z czujnikami parkowania system kamer trzysta sześćdziesiąt stopni oferuje bardzo wysoką jakość, którą spokojnie porównywać można z czołówką aut z segmentu premium, z jakimi miałem styczność, jeśli chodzi o szczegółowość, ostrość obrazu, jego płynność, również dynamikę tonalną. Dodając do tego rozsądne pole widzenia, otrzymujemy bardzo funkcjonalne i przydatne rozwiązania. Wymiary samochodu to czterysta trzydzieści dziewięć centymetrów długości i sto siedemdziesiąt dziewięć centymetrów szerokości, a promień skrętu Mazda M X trzydzieści ma standardowy jak na auto tych gabarytów, zatem w mieście jazda nie powoduje problemów i jedynie na minus w tym obszarze wyróżniają się masywne i też liczne boczne słupki, bo one przy niektórych włączaniach się do ruchu, na przykład takich pod ostrymi kątami, potrafią utrudnić życie. Układ kierowniczy samochód ma naprawdę przyjemny w odbiorze, ponieważ kierownica stawia umiarkowany opór zwiększający się trochę wraz z prędkością, a obracając nią nie czuje się jakichś luzów czy gumowych reakcji, tylko bezpośrednie w takim rozsądnym, neutralnym stylu i mnie taka charakterystyka przypadła do gustu i ogólnie jeśli ktoś lubi trochę bardziej angażujący styl prowadzenia z innych modeli Mazdy, to w M X trzydzieści też go znajdzie. Tak samo zawieszenie testówki zasługuje na pochwały, bo jest dobrze zbalansowane, to znaczy dosyć miękkie, ale nie do przesady i samochód na rozsądnie pokonywanych zakrętach zachowuje się stabilnie, a nierówności wybiera całkiem cicho i skutecznie, czyli jak na kompaktowego crossovera nie ma się tutaj do czego przyczepić. W kabinie testowanej Mazdy nie ma żadnych dekoracyjnych źródeł światła. Instrumenty pokładowe podświetlone zostały na kolor biały. Jedynym urozmaiceniem jest tarcza wskazująca stopień uzyskiwania energii podczas hamowania, a poza tym wszędobylska biel buduje tutaj taki mocno neutralny nastrój, który niczym się nie wyróżnia i co prawda moim zdaniem jakieś chociaż delikatne LEDowe wstawki by tutaj nie zaszkodziły, ale ogólnie pasuje sposób podświetlenia do tego, jaki charakter ma to wnętrze pod kątem designerskim czy rozwiązań technologicznych. Jeśli chodzi o kompletność podświetlenia, to nie ma żadnych braków. LEDy z przodu mają typowy dla Mazdy akcent w postaci okręgów wokół głównych soczewek, ale też pojawił się tutaj powiew świeżości w postaci pasków zintegrowanych z kierunkowskazami na dole zderzaków, które ostro się zapalają i płynnie wygaszają. W kierunkach w lusterkach również siedzą diody z takim samym stylem działania. Z tyłu również znaleźć można charakterystyczne pierścienie i w tej części nadwozia kierunkowskazy zachowują się identycznie co w pozostałych, co tworzy bardzo fajny, oryginalny i spójny efekt, którego jeszcze w żadnym innym aucie nie widziałem. Ogólnie M X trzydzieści po zmroku prezentuje się moim zdaniem naprawdę ciekawie i ładnie. Żeby było jeszcze spójniej, sygnalizatory kierunkowskazów na zegarach zachowują się w taki sam sposób jak na zewnątrz. Pilot obsługujący system dostępu bezkluczykowego nie jest zbyt gruby, nie przesadzona jest też jego ciężkość, ma obłe kształty, więc nie przeszkadza w kieszeni pod kątem jakości wykonania. Mamy w większości czarny plastik, przeciętnie wypadający też jak widać po dwudziestu tysiącach kilometrów, już łapiący sporo mikrorysek, jeśli chodzi o solidność konstrukcji. To pomimo tego, że jest ona naprawdę dobrze zmontowana i nie ma żadnych problemów, jeśli chodzi o ten aspekt, to przez to, że czuje się, że wewnątrz jest sporo pustej przestrzeni, to ta solidność trochę taka odczuwalna na tym cierpi. W górnych częściach deski rozdzielczej mamy w testówce miękkie tworzywa, estetycznie wyglądające. Fajnie wypadają też wizualnie szare, włochate bardziej wstawki na drzwiach, które znaleźć można też trochę niżej. Mamy również porcję korka na klamce oraz skórę i dużo miękkiego wypełnienia na podłokietnikach w niższych częściach kokpitu. Mamy twarde materiały, właściwie tylko ten element jakoś wyróżnia się na minus wizualnie. Te bardziej ulokowane niżej nie zwracają na siebie uwagi. Na tunelu środkowym mamy znowu korek oraz brak fortepianowej czerni, jest wszystko matowe, łatwe w utrzymaniu czystości, jeśli chodzi o detale, na przykład dźwignię zmiany biegów, te przyciski czy jakieś srebrne tutaj ramki, to wszystko wygląda estetycznie, żadnych niepożądanych dźwięków nie usłyszałem podczas użytkowania tego samochodu, więc ogólna jakość wykonania moim zdaniem stoi na dobrym poziomie, a dzięki tym wstawkom szarym czy korkowym kabina ma też swój taki przyjemny klimat.
Tunel środkowy w testowanej Maździe jest ciekawie zaprojektowany, ponieważ jest on częściowo zawieszony w powietrzu, za nim znajduje się wykończona korkiem półeczka. Mamy też gniazda do ładowania dwieście dwadzieścia woltów, dwa porty U S B w standardzie A oraz gniazdo zapalniczki dwunastowoltowe. Półka przy złączach wygląda ładnie, ale ten korek jest jednak niestety dosyć chropowaty, więc osobiście bez dodatkowej warstwy ochronnej urządzeń elektronicznych, które mogą się porysować, bym tam luzem nie kładł. Bagażnik M X trzydzieści ma trzysta pięćdziesiąt litrów pojemności, cechuje się on niskim progiem załadunkowym, umiarkowanych rozmiarów otworem i na taką ocenę wpływa jego szerokość, a także regularnymi kształtami. W kufrze nie występują niestety żadne praktyczne dodatki w postaci haczyków czy jakichś kieszeni po bokach. Obecna jest za to gumowa, taka przeznaczona na zimę dodatkowa mata. Pod właściwą podłogą bagażnika kryje się element systemu audio firmy Bose oraz zestaw naprawczy. Po złożeniu drugiego rzędu siedzeń uzyskać można maksymalne zdolności ładunkowe wynoszące tysiąc sto siedemdziesiąt jeden litrów oraz płaską podłogę, ponieważ jedynie oparcia lekko się unoszą. Podsumowując, Mazda M X trzydzieści to samochód, który podczas użytkowania robi naprawdę dobre wrażenie, bo fajnie się prowadzi, jest też ładny, estetycznie wykonany, a na dodatek przystępny w obsłudze z pokrętłem, które naprawdę ten model wyróżnia względem konkurencji. Jego problemem jest jednak zasięg, bo Mazda świadomie wsadziła tu mniejszy akumulator, aby zmniejszyć też ślad węglowy produkcji samochodu i takie podejście jest dla mnie ok, ale nie zmienia ono i tak faktu, że dla osoby takiej jak ja, czyli bez swojego gniazdka, dystans do przejechania bez ładowania jest po prostu za mały i wymagający z kolei za dużo uciążliwej logistyki. Zrządzeniem losu spotkałem jednak przy ładowarce innego użytkownika M X trzydzieści, który przejechał już tym autem dwadzieścia tysięcy kilometrów. Chwilę pogadaliśmy i powiedział mi, że podróżuje nim tylko po mieście i ma w domu jeszcze gniazdko oraz drugi samochód już spalinowy, a tego traktuje jako dodatkowego, fajnego mieszczucha i sobie go w takiej roli chwali. I właśnie dla takich osób, dla których przy okazji maksymalizacja ilości miejsca z tyłu nie jest priorytetem, testowana Mazda jest przeznaczona. I to wszystko, co przygotowałem o M X trzydzieści. Dziękuję za uwagę. Jeśli ktoś jest zainteresowany wynajmem bądź też leasingiem jakiegoś samochodu, to polecam zajrzeć na carleasepolska kropka p l. Jeśli komuś ten film się podobał, to z kolei zachęcam do dania mu łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. A jeśli ktoś nie ma, zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz T V pojawią się już wkrótce. Na razie!